Moi kochani, tu znowu ja. Widzicie przed sobą pięknego, dużego niebieskiego ptaka. Przez Urząd Dozoru Technicznego nazywany żuraw samojezdny. Widzimy przed sobą tutaj maszyna podstawowa. Nie wliczamy w to ustroju roboczego. Maszyna podstawowa składa się z nadwozia i podwozia. Ustrój roboczy składa się z połączonych ruchomo ze sobą wysięgnika oraz ramienia załadowczego zakończonego chwytakiem. Ruch realizują siłowniki hydrauliczne. Połączenia przegubowe ustroju roboczego złączone są sworzniami. Nadwozie składa się z ramy nadwozia oraz zabudowy zespołu napędowego, zbiorników, przeciwwagi oraz podnoszonej kabiny. Podwozie składa się z ramy podwozia, ram przedniej i tylnej podpór, układu jezdnego kołowego, połączone nadwozie z podwoziem za pomocą sworznia obrotu, a realizowany obrót nadwozia wynosi trzysta sześćdziesiąt stopni lewo, prawo.
Jest możliwy dzięki wieńcowi zazębiony z przekładnią napędzaną silnikiem, silnikiem hydraulicznym.